Dzień dobry. Znów zza kierownicy Opla Corsy i znów po prawie 3 latach za kierownicą Corsy elektrycznej. Tym razem już przy zupełnie innym nastawieniu, mianowicie ja nie tylko to postuluję, ale sam muszę być przykładem, muszę dawać taki przykład, a mianowicie chodzi o to, że samochód elektryczny to jest po prostu samochód, no. Ma inny silnik, tak jakby miał silnik, nie wiem, benzynowy lub wysokoprężny, albo hybrydę. Po prostu należy go oceniać przede wszystkim jako samochód. I o ile poprzednio skupiałem się głównie na tym, że elektryczna Corsa ma tylko 50 kWh pojemności baterii i że ekologiczność całego tego elektrycznego interesu jest ogromnie dyskusyjna, to teraz po prostu jako samochód. Minęły 3 lata, od kiedy ta wersja, szósta generacja Corsy jest na rynku i no naprawdę jest do czego odnosić auto. Więc przede wszystkim Opel Corsa jest samochodem dzisiejszego segmentu B, czyli no ponad 4-metrowym hatchbackiem, który tak naprawdę pod względem objętości, użyteczności nie różni się od normalnych, kompaktowych, bardzo rodzinnych samochodów sprzed 20-25 lat. Znaczy, oczywiście się różni pod tym względem, że jest o wiele nowocześniejszy, o wiele bezpieczniejszy, o wiele lepiej wykonany, o wiele bardziej nafaszerowany elektroniką, ale to jest przede wszystkim normalne, rodzinne auto. To, że wszystkie samochody urosły, w takim świecie żyjemy, więc należy się do tego po prostu przystosować. Niemniej samochód segmentu B Oznacza pewne oczekiwania i pewne wiążące się z tym spostrzeżenia. Więc tak, przede wszystkim, kiedy pierwszy raz przedstawiałem Wam, pokazywałem Wam, testowałem dla Was ten samochód Corsę w wersji elektrycznej, byłem wstrząśnięty, że samochód tego segmentu zaczyna się od przeszło 120 tysięcy złotych. Czyli to było o 60 tysięcy więcej od bazowej Corsy, która była całkiem przyzwoitym samochodem, a od bardzo, bardzo dobrze wyposażonej 130-konnej benzynowej wersji turbo już z automatem wciąż droższa o 30 tysięcy. Dziś tej 130-konnej wersji benzynowej, oczywiście 1, 2, 3 cylindrowej, już nie ma. Są 75-konna i 100-konna. Czyli bez turbo i łagodniejsze turbo. Czyli no, przeszliśmy na pozycję, nie udawajmy, to jest samochód miejski, miejsko-podmiejski, taki, o którym się kiedyś mówiło tylko w kontekście, nie wiem, przysłowiowej wówczas niemalże Skody, szczególnie Felicja, a potem Fabii, Faworytki, przepraszam, a potem Fabii, a mianowicie, że to jest samochód dla dziadków, którzy mają działkę i wnuki tam zabierają. Ta działka nie jest daleko. Okej. Dzisiejsze samochody segmentu B to już jest o wiele więcej, bo to są pod względem zarówno objętości, wielkości, jak i, a może przede wszystkim, tego, co sobą reprezentują po prostu jako pojazdy, jako samochody, to są pełnoprawne pojazdy wszechstronne, w tym sensie, że jeżeli rodzina ma dwoje małych dzieci, to jest w stanie takim samochodem pojechać nawet na długie wakacje, nie musząc stosować żadnych wyrzeczeń. Będzie i wygodnie, i akurat. Ok? Czyli kontekst coraz bardziej się przesuwa. Coraz mniej szokuje kwota 120 tysięcy złotych za nawet elektryczne auto.
No, bo samochody segmentu B to już są bardzo poważne samochody. Problem jest jeden. Od czasu, kiedy po raz pierwszy mnie widzieliście za kierownicą takiego pojazdu, on trochę zmienił cenę. Teraz w nieco uboższej specyfikacji zaczyna się od przeszło 160 tysięcy. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z pazernością grupy Stellantis, koncernu PSA czy po prostu szefostwa Opla. Nie. To jest kwestia po pierwsze ogólnoświatowej inflacji, po drugie oczywiście wojny, po trzecie to zapoczątkowało cały problem pandemii i zerwania łańcuchów dostaw. Nagle wszystko zaczęło drożeć. Nagle się okazało, że kiedy patrzyliśmy w inną stronę, to Chińczycy wykupili lub przejęli kontrolę nad ogromną większością złóż niklu, litu, kobaltu. A co za tym idzie? Baterie, a więc najdroższa część samochodów elektrycznych, no, zrobiły się paskudnie drogie, a jak się nie podoba, to są niedostępne. Proszę bardzo. To nie jest tylko kwestia elektryków, wszystkie samochody potwornie podrożały. Ale teraz się zaczyna rozpaczanie, no więc samochód miejski, podmiejski, klasy przedstawiciela handlowego, ok, za 160 tysięcy złotych, kiedy homologacyjne 400 kilometrów zasięgu na tych 50 kilowatogodzinach w bateriach, to jest no nawet nie teoretyczne, to jest hipotetyczne. Bo jak widzicie, jeżdżąc po Piasecznie i okolicach, mam średnie zużycie 17 kWh na 100 km. No czyli to za żadną cholerę nie chce być 12, 13, które by nam zapewniło 400 km. Owszem, wykonalne jest, co udowodnił mój bliski współpracownik i kolega Michał Śniadek, wykonalne jest zrobienie ponad 350 km, ale to na zasadzie zaciskam zęby i robię wszystko, żeby wydłużyć zasięg.
Oczywiście również to nie jest kontrargumentem, bo tak jak już to wspominałem, no ja sam miewałem samochody spalinowe jak najbardziej i to takie, które kochałem, które miały zasięg z trudem 300 km, jak moja ukochana Funia, czyli Ford Fiesta ST przedostatniej generacji. Ale ona miała mikry zbiornik paliwa, 24-litrowy, a co za tym idzie, no właściwie nie było mowy o tym, żeby auto w jakikolwiek sposób się nadawało w trasę, no bo w trasie, kiedy się włącza tempomat przy 140, taka 185-konna Fiesta pozwala sobie 9-10 litrów na setkę. Ale w taką trasę można było mimo wszystko wyjechać, bo jednak stacje benzynowe są co kilka kilometrów, a tankowanie trwa 5 minut z płaceniem, nawet z siusianiem. Natomiast tutaj trzeba się zatrzymać na pół godziny, żeby naładować baterię do 80% pojemności. I to pod warunkiem, że będziemy mieli A. Wolną ładowarkę, w sensie niezajętą, B. Odpowiednią, C. W ogóle czynną. Cały czas problem z samochodami elektrycznymi jest ten sam. O ile jazda nimi jest czystą przyjemnością, bo ja mam tutaj 136 koni mechanicznych i 260 Nm, a od kwietnia czy od maja po liftingu tego modelu Corsy wejdzie 156-konna wersja tego silnika elektrycznego i to już będzie zupełnie inna rozmowa, bo to się zrobi z tego naprawdę bardzo, bardzo usportowione auto. Więc ponownie, jeździć uwielbiam, użytkować nie znoszę, bo to oznacza, że jeżeli się samochód taki ma na stałe, to de facto można jeździć w promieniu 100 km od znanej sobie ładowarki, zaufanej ładowarki. Najlepiej własnej ładowarki. Porzucam ten temat na tyle, na ile to możliwe. Przejdę teraz do tego, co właśnie powiedziałem, że to jest mocno usportowione auto, to się prowadzi jak auto sportowe. Popatrzcie teraz, jadę 108 km na godzinę, wciskam gaz. Co za przyspieszenie, co za przyjemność z jazdy.
A przy tym oczywiście, jak to będzie za kilka minut widoczne, no dotyczą mnie pewne zachęty w postaci, że to, że jadę teraz Puławską BIS, czyli obwodnicą podmiejskiej aglomeracji warszawskiej, to jest owszem bardzo przyjemne, ale nie po to zrobiono auta elektryczne. Auta elektryczne są pojazdami na miasto najlepiej, takimi, które są lokalnie bezemisyjne. Lokalnie w sensie, że produkcję dwutlenku węgla i innych zanieczyszczeń samochody elektryczne, no powiedzmy, eksportują w to miejsce, gdzie się produkuje tęże energię elektryczną, jak się ją produkuje, kosztem czego i gdzie się produkuje baterie, gdzie się wydobywa potrzebne do robienia baterii metale ziem rzadkich na przykład. Ale rzeczywiście jest to lokalnie bezemisyjne. Rzeczywiście jest to czyste, jest to ciche i jest to przy tym szybkie, zrywne na miasto. No rany, jeżeli auto ma w mieście zasięg 300 km, no to żeby żabami z nieba waliło, to to będzie samochód na 4, co najmniej 4 dni jeżdżenia bez ładowania. Pewnie on trochę straci tych elektronów, jak będzie stał na przykład na dworze w zimnie. Tak, ale nie do tego stopnia, żeby swoją miejską przydatność utracić. Nie. To jest cały czas kapitalny sposób na przemieszczanie się po mieście, pod miastem, na niewielkie odległości. I to jest bardzo przyjemny sposób. Bo rzeczywiście w ciszy, no i przy takich fajnych osiągach. Problem w przypadku takiego samochodu może być tylko jeden. I to dotyczy wszystkich aut opartych na tej samej platformie, wszystkich marek należących do PSA, a więc również Citroena, DS-a i Peugeota, zarówno tych segmentu B, jak segmentu B crossover. Mianowicie Tę płytę podwoziową, tę bazę konstrukcyjną stworzono z myślą o wszystkich rodzajach napędu, ale w żaden sposób nie przystosowano żadnej z wersji płyty podwoziowej do tego, żeby były to tylko wyłącznie elektryczne napędy. Zmierzam do tego, że wszystkie te auta są kapitalne w prowadzeniu. Bardzo, bardzo lubię nimi jeździć. Są precyzyjne, jędrne, doskonale słuchają kierownicy, wszystko jest super. Ale jeżeli wrzucimy do nich dodatkowe 250 czy 300 kg w postaci baterii, a nie zmienimy zupełnie zawieszenia, a tego nie zrobiono, to z samochodu o fajnej, jędrnej charakterystyce, takiej już prawie usportowionej, otrzymujemy auto przeciążone. Przeciążone nie w tym sensie, że ono się będzie bujało, że będzie wypadało z zakrętów. Nie. Chodzi o reagowanie na wszelkiego rodzaju nierówności. To jest dokładnie coś takiego jak dobra, wygłupiamy się, wsiadamy, patrzymy, ilu ludzi się zmieści do samochodu i po wciśnięciu 11 osób do mojego Daewoo Espero lat temu, prawie 30, okazało się, że okej, zmieściliśmy się, nawet jesteśmy w stanie ruszyć, ale nie jesteśmy w stanie pokonać nawet o takich nierówności, bo auto nie resoruje już. Oparło się na odbijaczach. Oczywiście tu nie ma mowy o tym, żeby to się już oparło na odbijaczach, ale wrażenie, że jesteśmy o kilka milimetrów od odbijaczy, jest nieuniknione. Więc na zupełnie gładkiej nawierzchni to jest kapitalne w prowadzeniu, bo mamy bardzo obniżony środek ciężkości, mamy usportowione, precyzyjne zawieszenie. Super. Mamy fajne fotele. Super. Generalnie lubię to auto, ale no, w życiu bym go sobie nie kupił. Pomijam już to, że pod względem specyfikacji, techniki, pod względem wyposażenia, ono bardzo, bardzo mocno odstaje od dzisiejszych standardów, a przecież to jest samochód, który ma dopiero 3 lata.
No, tego też nie przeskoczymy. Zapewne grupa Stellantis ma inne priorytety. To się tak nazywa. Ja oczywiście teraz już jestem na Puławskiej, zjeżdżam tam, gdzie mi wolno, na buspas. Dla przypomnienia, tu jest napisane, że na buspasie ma prawo jeździć poza busami tak zwany DOP, czyli pojazdy dopuszczone. W tym motocykle, karetki, taksówki. No to akurat zarządca drogi sobie wymyśla, kogo dopuszcza. A co za tym idzie, niektórzy, czytaj taksówkarze, twierdzą, że tu nie ma nic o elektrykach, a więc spadaj stąd. Wczoraj byłem trzykrotnie obiektem takiej agresji i aż warto coś na ten temat powiedzieć. Elektryczne pojazdy nie muszą być wypisane na tablicy DOP, ponieważ to jest buspas, a z ustawy o elektromobilności wynika jednoznacznie, że na buspasie mają prawo jeździć zawsze pojazdy elektryczne. Musiałyby być eksplicite wyłączone przez oddzielną informację, oddzielną decyzję, oddzielny napis. Więc jeżeli po buspasie jedzie samochód na zielonych tablicach, to nawet jeżeli na tablicy o buspasie, o dopach nie ma słowa o elektrykach, to taki elektryczny samochód ma prawo tu jechać. Co jest rzeczywiście w aglomeracjach bardzo, bardzo istotnym argumentem na rzecz elektryków. Dla mnie nawet chyba bardziej istotnym, bardziej ważącym niż bezpłatne parkowanie. Tak. Reasumując, elektryczne samochody mają mnóstwo zalet. I ja wszystkie te zalety bardzo doceniam. Ale dopóki nie będzie to powiązane z minimalną uciążliwością użytkowania, czyli przynajmniej technologia akumulatorowa nie zostanie bardziej rozwinięta, a technologia związana z infrastrukturą ładowania nie zostanie doprowadzona do stanu XXI-wiecznego, To ja nawet zmuszany przepisami opartymi głównie na pięknych hasłach i lobbingu, z własnej woli na elektryka się nie przesiądę. Nawet takiego fajnego. Że 160 tysięcy złotych to nawet jeszcze dzisiaj jest kwota, za którą można kupić kapitalne auto spalinowe, mające mnóstwo podobnych zalet. I jedną gigantyczną, mianowicie wyjazd w trasę nie będzie oznaczać, że z Gdańska do Warszawy jadę zamiast 4 godzin, godzin 6. I to nie dlatego, że gdzieś doszło do wypadku albo jest zablokowana droga. Dziękuję, do widzenia.